Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym poradniku. Dzisiaj będzie to poradnik nieco inny niż dotychczas, yy, ponieważ podsunął mi pewien pomysł na zrobienie tego odcinka mister Meme Moon, który skomentował, że bardzo fajny odcinek, zaprezentuj jakieś tanie kontrakty za jeden lub dwa, a nawet trzy, ale opłacalne. Nie wiem, o co mi chodziło za jeden, dwa, a nawet trzy, czyli że co, trzy kontrakty mam zrobić? Czy za trzy euro, nie? Czy za cenę jednego, dwóch bądź trzech euro. Ale opłacalne, tak? Czyli jakie skiny należy włożyć do kontraktu, żeby się opłaciło, tak? Że na przykład wpłacacie tam skiny, każdy po dziesięć centów, czyli dziesięć skinów za dziesięć centów, czyli wymieniacie jeden euro, tak? Tak jakby jeden euro i chcecie zarobić, tak? Na przykład pięćdziesiąt centów, tak? Drobicie na przykład lepszej jakości e, skin, lepszej jakości e, kolejnej i on jest droższy niż te, które włożyliście do kontraktu, tak? I zara-, zarobi-, zarobicie na tym. Ja mu w, y, komentarz, pod komentarzem odpowiedziałem, że poszperam, y, jakie kolekcje się bardziej opłaca inwestować, żeby wyjść na plus, tak? Czyli, że nie będę robił po prostu kontraktu, tylko wam opowiem głównie jemu. Nie wiem, czy wam się ten poradnik przyda. Jeśli tak, to słuchajcie dalej, że przedstawię wam po prostu kolekcje, które po sprawdzeniu przeze mnie wydają się na pierwszy rzut oka, tak, opłacalne, e, z których warto po prostu skorzystać, bo te skiny, które dropicie, tak, na casualach, na M M-ach, e, ze wszystkich, ze wszystkich trybów, tak, po wbiciu, e, kolejnego poziomu, tak, co tydzień tam dostajecie wtedy jakiś skin, zazwyczaj jest to skin śmieciowy, czyli z konsumenckiej jakości bądź z przemysłowej jakości. I wam właśnie w tym poradniku, e, opowiem, jakie kolekcje się opłaca inwestować, te skiny, które drobniecie, e, z jakiej jakości, czy tam z konsumenckiej, czy z przemysłowej się opłaca to robić i z jakiego stanu wyglądu tego skina, tak, czy z przetestowanych bądź czy tylko używanych i tak dalej. I tak, pierwszą sprawą jest to, że wam powiem teraz, jakie kolekcje się opłaca, z jakich kolekcji się opłaca, e, robić, e, skina na lepszą jakość, przemysłową jakość, bądź na wojskową jakość, tak? I jeśli chodzi o przemysłową jakość, to się opłaca i sprawdziłem to już na wszystkich kolekcjach i głównie, e, po prostu brałem pod uwagę te kolekcje, na których, e, na, na trybach, których możemy najczęściej wydropić, tak, dany skin.
Z M M bądź z casuali, tak? I z, z różnych trybów, tak? Jest to to najczęściej, już wam mówię. Jest to kolekcja Bank, Cobblestone, Dust dwa, Italy, Lake, Overpass, Safe House i Train. To są kolekcje, które warto uwzględnić, jeśli chcecie sobie kontrakty robić. I tak, ja wam pokażę teraz kolekcję Bank. I często dropią właśnie skiny ze stanem przetestowanym w boju bądź niżej. I też czasami się zdarzają lekko używane, tak? Skiny. Rzadko fabrycznie nowe się zdarzy wydropić skin konsumenckiej jakości bądź przemysłowej jakości, ale najpierw zobaczymy sobie z jakości konsumenckiej, z tej śmieciowej, z tej pierwszej, tak, które często nam dropią na M M-ach bądź na casualach, i zobaczymy sobie z wyglądu przetestowanego w boju lub lekko używanego. No, jak widzicie, tutaj mamy sporo tych skinów z kolekcji Bank i są te skiny po trzy centy, tak? Bądź, no, po trzy centy głównie. Tutaj jest, mam tylko jeden skin po cztery centy. Dobra, no był ten skin, <laughs> ale już cena się zmieniła. Jak widzicie, te trzy centy, które tutaj każdy wystawił, to oni na tym nic nie zarobią, tak? Nie po co ktoś tutaj wystawia po prostu te skiny za trzy centy, jak oni nic na tym nie zarobią. Zamiast robić sobie po prostu gromadzić te skiny, robić sobie z nich kontrakty, tak? I po prostu y, sobie zamienić na jakiś y, ładniejszy skin, tak? To oni po prostu wystawiają te skiny i myślą, że ktoś to kupi, tak? I w ogóle bez sensu to się robi. Więc y, na pierwszy rzut oka widać, że jeśli posiadacie takie skiny, większość takich skinów, to się opłaca, tak? Bo trzy centy wy na tym nic nie zarobicie, a, a nuż może zarobicie, jeśli włożycie je do kontraktów, tak? I otóż jest druga strona tego wszystkiego, że ja już przejrzałem wszystkie kolekcje z jakości, z wszystkie skiny z jakości przemysłowej, przemysłowej, z wszystkich kolekcji, które są warte sprawdzenia i na których ko- tych kolekcjach jest dużo tych skinów, tak? Bo do reszty to są pojedyncze skiny, do tych reszty kolekcji. Oczywiście nie uwzględniam kolekcji z Chroma dwa, Chroma trzy, z tych e, skrzynek, tak? Bo z skrzyny, ze skrzynek to tylko wyłącznie skiny możemy dropnąć, jeśli je otwieramy, tak? A to się mija z celem, jeśli chcemy coś zarobić. No i dobra, patrzymy sobie na przemysłowej jakości z kolekcji Bank. Jak widzicie, tutaj nie opłaca się inwestować w tą kolekcję, ponieważ tutaj są skiny też niedrogie, za pięć centów, osiem centów, więc i tak nie zarobicie, a stracicie, tak? Musicie wyłączyć dziesięć skinów po trzy centy, czyli daje nam równowartość trzydziestu centów, a zarobicie po prostu, yy, znaczy nie zarobicie, po prostu zdobędziecie jednego skina z tej kolekcji danej, tak, za maksymalnie ile? osiem centów, czyli wyjdziecie na minus, tak?
No, to dało, ten bank y, kolekcji się nie, nie po prostu, nie tykacie jej, tak? Jeśli chcecie po prostu dropnąć jakiś ładny skin, tak, do danej broni, czy widzicie, o, y, mam śmieciowe skiny dużo z tej kolekcji i chcę dropnąć na przykład tam Glocka, tak, bo mi się podoba grzechotnik. I też jest taka sprawa, że y, lepiej wykładajcie na przykład z lekko używanych, jak macie dużo, i dodawać tam na przykład trzy y, skiny z przetestowanych boju, jeśli macie jakieś, wam się trafią. Bądź też z innej kolekcji możecie też mieszać, tak, bo to tak polega na tym, że procentowo tam oblicza to się, y, z jakiej kolekcji dany skin nam w dropie w przemysłowej jakości, bądź tam w innej, tak, w zależności od tego, jakie wykładacie skiny, jakiej jakości i z jakiego wyglądu też. To też musicie uwzględniać. Ale tak, przechodzimy do następnego. Do następnej kolekcji jest to kolekcja Cobblestone i tutaj już jest ciekawa rzecz, ponieważ jak zobaczymy na śmieciowe e, skórki konsumenckiej jakości w Cobblestone, tutaj posegregujemy cenę według najniższej i tutaj za sześć centów, siedem centów, tak, są skiny lekko używane i przetestowane w boju, czyli max dziesięć centów tutaj skin e, wykładacie i tych dziesięć skinów wykładacie i równowartość to jest jeden euro, tak, około. I patrzycie na przemysłowe jakości, jakie są skiny i tutaj są skiny już właśnie, jak widzicie, rzuca się wam oko U S P S, jest bardzo ładnym skinem, ale chodzi mi mianowicie o wygląd lekko używany, bo im lepszy wygląd, tym skin jest droższy, ale to nie jest e, reguła przy poszczególnych skinach. Jak widzicie, tutaj już jest skin Królewski Błękit do U S P K, lekko używany za euro pięćdziesiąt osiem, tak? Czyli włożyliście euro i na, na przykład wam się udaje, tak? Tam macie szansę na wydropienie tego skina. Jest tych skinów cztery, jak widzicie. W ogóle nie zaznaczyłem tego, że normalne ma być, a nie StatTrakę. No i jest i tych skinów w tym przedziale przemysłowej jakości cztery, tak? Czyli sobie obliczacie, że macie dwadzieścia pięć procent szans na każdy skin yy, wylosowania, tak? dwadzieścia pięć procent losowania danego skina, czyli w tym przypadku nas interesuje U S P S i możecie zarobić po prostu pięćdziesiąt osiem centów, a odliczając podatek V A T to wyjdzie wam jakieś czterdzieści siedem, tak? No, ale też wyjdziecie na plus, jeśli chodzi o tą kolekcję, czyli warta uwagi jest Cobblestone, jeśli chcecie zarobić. E, przechodzimy do następnej kolekcji, jest to kolekcja Dust dwa.
I na razie nie będę z tego zaznaczał, bo te ceny nie różnią się zbytnio a, wysoką stawką, więc patrzymy tylko lekko używaną, tak, stan lekko używany, jakość konsumenckiej jakości. I na Duście dwa też, jak widzicie, są po trzy centy skiny. Jak zobaczymy na przemysłowej jakości, się po prostu nie opłaca tak wykładać tych skinów, jeśli chcecie zarobić. Czyli podsumowując, na resztach, na reszcie map nie zarobicie po prostu. Zarobicie głównie tylko na cobblestone, ale to i tak nie jest e, powiedziane, że wydropicie tego U S P K, tak, który jest drogi. Jako jedyny skin z tych kolekcji, który, które wymieniłem e, i w których jest najwięcej skinów, tak? Większość skinów do broni. Dobra, ale teraz wam powiem, jeśli chodzi o przejście z przemysłowej jakości na wojskową jakość, tak? Czyli na przykład macie tam dziesięć skinów przemysłowej jakości i chcecie sobie na wojskowej jakości załatwić jakiś dro-, droższy skin, tak? I zarobić. I tutaj mam dla was przykrą wiadomość, to samo tyczy się konsumenckiej jakości, czyli tutaj w tym przypadku nie ma kolekcji, przy której będziecie mogli sobie zarobić, tak, że wykładacie tam dziesięć skinów z przemysłowej jakości i chcecie zarobić na jednym skinie woj-, z wojskowej jakości, tak? I w tym przypadku tutaj nie ma różnicy, to będzie lekko używany czy przetestowany, bo czy tam nawet fabrycznie nowy, ale fabrycznie nowy to rzadko wam dropi, dropnie, uwierzcie mi. Więc e, jeśli chodzi o wojskowe, o przemysłowej jakości do kontraktów się nie po prostu dołączajcie tych skinów, bo i tak nie zarobicie, tak? A jeśli wam wpada jakiś, jakie, <laughs> wpadł w oko jakiś skin, Boże, mój język dzisiaj się plącze, bo już jest późna godzina, nagrywam to o później godzinie, wiem. Jeśli chcecie właśnie y, jakiś ładny skin wam się wymarzył, tak? Na przykład do Kobys, ten U S P K S, tak? U S P K S, tylko używany. Na przykład, tak? Ten. To musicie uwzględnić to, że większe szanse będziecie po prostu mieli, jeśli będziecie mieli dużo tych skinów, tak, z Cobblestone, z kolekcji Cobblestone, z jednej kolekcji. Ale m-, może być taka sytuacja, że macie na przykład z Cobblestone'a cztery, tak, z banku trzy, e, z Dusta dwa, yy, czyli macie tak cztery z Cobblestone'a, z Dusta dwa i z banku trzy i jeden na przykład z, nie wiem, Z czego może być? Z traina, tak? I musicie to rozłożyć wtedy szanse procentowe i po prostu będziecie mieli różnie, tak? Wam będzie wyrzucało. Na przykład macie czterdzieści procent, tak, pewniaka, a wylosuje wam z, nie z Cobblestone'a, tak, bo cztery skin to jest czterdzieści procent, a wkładacie dziesięć, czyli cztery z dziesięciu to jest czterdzieści procent. No i wam po prostu na przykład zrobi psikusa i wydropi z dwóch skinów innej kolekcji D A X z dwudziestu procent jakiś inny skin i wam się na przykład nie spodoba, tak? To też musicie z tym liczyć, musicie obliczać, ile procent szans będziecie mieli na wydropienie tego skina, którego właśnie chcecie. A to też nie jest powiedziane, bo na przykład z kolekcji Cobblestone, jak widzicie, z tych skinów do broni cztery i będziecie mieli po prostu dwadzieścia pięć procent szans, czyli od tych dwudziestu pięciu procent szans, jeśli macie też mniej tych skinów do dania z Cobblestone'a, musicie jeszcze odjąć te procenty, które <laughs> no, to jest wyższa matematyka. Musicie odliczyć też z dwudziestu pięciu procent szansę na dropnięcie z tych pozostałych, tak, skinów innych kolekcji. Czyli na przykład dwudziestu pięciu wam się zrobi pięć procent, nie? Bo to jeszcze tamte y, inne kolekcje się liczą, są jeszcze w grze, w stawce. To jest tak na zasadzie y, hazardu, tak, też. Ile procent szans na wygraną będziecie mieli. Dobra, y, to powiedziałem już o przemysłowej jakości, że się nie opłaca, y, jeśli chcecie sobie zarobić. A jeśli chcecie sobie po prostu drobnąć jakiś ładniejszy skin do danej broni, to musicie po prostu wyliczać procentowo, ile macie szans i liczyć na to, że dostaniecie tego skina. Tak jest. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten poradnik. Napiszcie, co o nim myślicie, czy wam się przyda w przyszłości, czy może robicie kontrakty i takie informacje wam się przydadzą w przyszłości. No i moim osobistym zdaniem e, kierujcie swoje skiny z jakości konsumenckiej po prostu na kontrakty, bo a nuż jakiś ładny skin się wam przytrafi, tak. Jakiś ładny skin wypatrzycie z przemysłowej jakości i chcecie go mieć i sobie po prostu robicie kontrakty, po prostu pozbywacie się śmieci z ekwipunku, tak? Jeśli macie konsumenckiej jakości skin. No dobra, to było na tyle, jeśli chodzi o ten poradnik. Myślę, się, że się jasno wyraziłem, jeśli chodzi o ten temat. E, piszcie w komentarzach, jeśli macie jakieś pytania dotyczące tego poradnika, czy mam coś wytłumaczyć, czego wam nie wytłumaczyłem dokładnie.
I piszcie też w komentarzach, jakie następne pomysły macie na kolejne poradniki, tak? Bo mi się już kończy, jak wiecie, serię mam jakieś i jeszcze nie są zakończone, więc poradniki się będą jeszcze pojawiać. Ale jak ubędzie pomysłów, to po prostu będzie kika na kanale, tak? Nie będę miał kontentu, żeby rozwinąć bardziej ten kanał o nowe tematy. Więc udzielajcie się w komentarzach, możecie lajkować filmy, hejtować, mnie to nie robi, ja nie zarabiam na tym, po prostu robię to e, dla przyjemności i dla was przede wszystkim, żeby każdy gracz wiedział, o co w tej grze tak naprawdę chodzi, tak? <laughs> No dobra, no to ja się z wami żegnam, na razie, miłego weekendu, trzymajcie się wszyscy, cześć!